Kochany tatulku, na imieniny piszę krótki list od przyjaciółki Haliny. Znalazłam imiennika z roku 466. To święty Leonard Pustelnik z Limoges, patron imienia Twego. Bo ja, tatulku, świętych kocham już od dziecka i wciąż się modlę, niech ręka zdradziecka nie niszczy dzieł Pana tego świata, bo wszystko, co nam daje Bóg, to światło, które spada z nieba i ludzi ratuje we wszystkich potrzebach. Mój wirtualny przyjacielu, idąc czasami na przełaj, nie dochodzimy do celu. Różne tego skutki i powody. Dla nas najważniejsze, że człowiek z Bogiem jest zawsze młody, bo choć ciało ulega chorobom i słabości, cieszmy się tym, że posiadamy skarb bezcenny, który w ludzkiej duszy gości. To nasz Pan ziemi i nieba. On wspiera i pomaga w różnych potrzebach. Jesteśmy jak dzieci rozkapryszone, czasami biegniemy w odwrotną stronę, lecz to, co mamy, ten skarb bezcenny, to nie diamenty, złoto, klejnoty. My serca mamy pełne tęsknoty za dobrem, za prawdziwą miłością, czystą jak dziecka łza i oczy, które ten świat widzą, utkany z natury i żyje po to, aby traktować dobra i Boga, ciesząc się życiem. Najdroższe dzieci, które Ojciec obdarza miłosierdziem, szacunkiem i godnością, nie po to, abyśmy rękę podawali dziełom szatana, by niszczyć i zabijać i śmiać się jak szyderca z lubością.